Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i witam Was dzisiaj w naszych Simsach dwójkach, których tak bardzo, bardzo dawno temu nie było. Mam dosyć entuzjazm wobec... Dobra, bez gier. Tak bardzo, bardzo <coughs> dawno nie było. Ja jestem chora, ale nagrywam dla Was Simsy. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać mój cholerny kaszel, który po prostu bardzo przeszkadza i bardzo utrudnia. No dobra. <coughs> Co my tu mamy? To wy słyszycie w ogóle ten dźwięk? To jest dźwięk zbliżającej się zimy. A my mamy teraz zimę. I to na pewno nie jest dobry dźwięk. Bardzo lubię, jak oni im marzną dupki, a ja na przykład mam ciepło, albo jest wiosna, albo jest lato. Gorzej jak im marzną dupki, i mi też. Albo oni mają piękne lato, kąpią się w morzu, jeżeli chodzi o Simsy trójki, a my mamy zimę i jest tak strasznie zimno i <coughs> ciężko w ogóle gdziekolwiek na dłużej wyjść. No cóż, taka sprawiedliwość losu. Dobra, co my tu mamy? Magda, mamy dzisiaj niedzielę, Magda idzie do pracy niestety. Myślałam, że spędzą sobie tą niedzielę gdzieś tam w jakiejś restauracji, coś porobią. No ale no niestety nie będzie to za bardzo możliwe. <coughs> No i tak, ja ogólnie przez ten czas nie grałam, znaczy nie grałam. Nie to, żeby nie grała w Simsy, bo w Simsy grałam oczywiście. Możesz pościeć łóżko? Nie możesz, bo to są Simsy dwójki. Przebierz się w ubranie codzienne. Grałam w Simsy i wpadłam na pomysł, że wybuduję blok. <clears throat> Ten pomysł wprowadziłyśmy razem w życie z Izą. Znalazłyśmy odpowiednie kody. Czemu ty masz takie dziwne ubranie? Czy ty masz jakieśkolwiek jeszcze inne ubranie? Ja zaraz zaplanuję strój. <coughs> Ale po prostu, no tak, mój blok się niestety skiepścił, po prostu, powiem szczerze. Mój blok się skiepścił, bo po prostu, no niestety, ale coś się w nim zepsuło, coś się w nim usunęło i ja nie mogłam po prostu... A, no, same krótkie rękawki. To idealnie na zimę. Dobra, nie wiem, czy to jest jej codzienne, czy to jest jej wyjściowe. Chyba wyjściowe będzie to jej chyba bardziej. <coughs> No chyba musi stać w tym, co jest. No dobra. Tak czy inaczej w moim bloku nie dało się grać. Niestety. Nie dało się grać. I tutaj co oni robią w niedzielę rano o tej porze? Placu zabaw. Do domu, do rodzin. <clears throat> Nie da się grać niestety. Znaczy bardziej chodzi o to, że po prostu tam nawet nie da się budować, bo wszystko jest zepsute. Ten blok jest mniej więcej, może sięgniemy go tutaj wzrokiem, chociaż wątpię. Może tak.
Ten blok jest mniej więcej... Nie wiem, gdzie on jest. Bloku, gdzie jesteś? Nie, to nie są te bloki. To jest, znaczy, że on jest tam, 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 tam. No ja wam go tutaj wzrokiem nie sięgnę, bo to chyba nie jest to coś, niestety. Ale ja wam go pokażę gdzieś tam tutaj, nie wiem, wkleję, cokolwiek zrobię. Może zaraz pójdziemy do miasta, po prostu wam go pokażę. No nie da się w nim grać niestety. <clears throat> Na co wpadam następnym pomysłem moim było, na co wpadam następnym razem. Zrobię dom bliźniak. Będzie dom bliźniak, będą mieszkać powiedzmy w bloku, a nie do końca w bloku, bo to będzie domek, będą mieli swoje podwórko, będą mieli podwórko na pół przedzielone z jakąś inną rodziną, będzie ciekawiej. No nie będziemy tacy osamotnieni. Tak coś się będzie działo, oni tam będą sobie chodzić do pracy, nie wiem, wyjeżdżać samochodem, o ile to w ogóle widać, bo tutaj dałam też rodzinom, dałam tutaj samochody, zrobiłam meblowanie pokoi, tak jak ja bym chciała. <clears throat> Także ten blok tutaj też trochę podrasowałam. Adam, wstawaj, bo trochę przeginasz z tym snem. No więc tutaj, słuchajcie, zrobiłam to tak jak chciałam. I teraz mam problem, ponieważ <coughs> podaj tacę, weź resztki. No może weźmy resztki. Ponieważ, słuchajcie, wszystko ładnie, pięknie, dom jest dosyć duży, na jakieś 4, pościeluszkę, na jakieś 4 simy, czyli ich dwójka i dwójka dzieci, plus oczywiście jakiś pies tam się zmieści spokojnie. A mamy tylko resztę płatków, no trudno, to Adam sobie coś zrobi. Także tutaj, no kurczę blade, dosyć duży ten dom jest, tak? No nie oszukujmy się, trochę ten dom wyszedł duży. <clears throat> Wszystko ładnie, pięknie. <coughs> I po pierwsze też go skiepściłam, bo postawiłam te drzwi, co są w blokach, wycieraczką do środka. Jedne drzwi. No i ucieszyłam się, że już będą razem mieszkać z jakąś rodziną, będzie fajnie. Po czym, słuchajcie, patrzę, a tam nie da się zająć mieszkania. Mówię, a ciekawe ile to mieszkanie, to nasz piesek śmierdzi, właśnie zauważyłam. Mówię, ciekawe ile to mieszkanie kosztuje. Patrzę, czy tyle samo. Patrzę, nie można wejść do mieszkania, bo przecież są drzwi do środka z tą wycieraczką. Mogę wam zaraz pokazać, o co chodzi. Tu mamy drzwi... O, tu macie tą wycieraczkę do ten. No to ja dam do środka, jakoś tak wyszło. <clears throat> No i słuchajcie, no cóż, no to trzeba było wymyśleć, żeby ten blok z powrotem dać na parcelę mieszkalną, a potem na parcelę publiczną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobra, dałam radę. Wszystko ładnie, pięknie, ale mieszkania kosztują. Tutaj mieszkanie kosztuje 2000 na tydzień.
<coughs> I to jest dużo. Moim zdaniem to już jest sporo. Fajnie, że piesek wstał, to się go od razu ogarnie. Wyczyścimy tutaj to. Jak można jeść takim, no wiecie. Adam, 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 czy ty już dobra jesteś, to możesz się najeść. Wszystko ładnie, pięknie. Tam mieszkania kosztują 8900. <clears throat> Tak, takie dowaliłam mieszkanie. Znaczy to jest jeszcze bez umeblowania, wiadomo, bo tu meble sobie sami dajemy. Mimo że jesteś w niej zakochany. Dobra. Ja tu będę siorbać ciepłą herbatkę, bo jest mi po prostu bardzo źle. <coughs> O Boże. O Boże, choroba mnie ściągnęła, po prostu ściągnęła do łóżka. Dobra, Magdzie brakuje chyba do pracy kreatywności. Kreatywność, no to ona sobie pójdzie tutaj, będzie tą kreatywność koksała. Zniszczy ten obraz, no jak trzeba, to zniszczę. Słuchajcie, no i teraz tak, dom jest ładny, nie jest jakiś super zafajnisty, z przejściami, w ogóle super piękny, ale jest ładny, duży. <clears throat> Boże, jak ja charypię. Ćwicz malowanie. Ładny, duży i w ogóle, wiecie, no jest fajny, tak? Ma dużą kuchnię, duży tam salon, w sumie to dwa salony, dwa pokoje, właśnie w sumie to dwa pokoje są sypialne. No trzy łazienki, wszystko ładnie, pięknie, dużo, dużo pieseł, serio. Miałam z tobą wejść na... Ajajajajaj. Dajcie mi chwileczkę, muszę się tutaj ogarnąć, jeżeli chodzi o mój katar. No ale cena mówi sama za siebie. <clears throat> Cena mówi sama za siebie. I teraz tak, no oni nie są w stanie, ja tam to jeszcze pogram w tym domu, zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale wątpię, żeby to miało w ogóle sens racji bytu, może tak. Bo jednak smacznego przy sikach, no super. No, kolejny je przy sikach, super. Bo jednak nie oszukujmy się, ale no przecież... O, tu jest początek zimy już? Tak, początek zimy. Aha. Nie wiem, co on robi. Ta, pogoda. Dobra, posprzątaj.
Ah, Shumva.
Uuu, ale to ten. Uuu. Będzie zimno. No i teraz tak, gdzie my chcemy mieszkać?
Bo nie oszukujmy się, niestety, te mieszkanka tu w bloku, one nie są jakieś super, prawda? One są po prostu takie, no nie po naszemu, tak? Są po prostu jakieś tam... <clears throat> Mamy łazienkę 2 na 2, tak? No to jest w ogóle totalny bezsens dla mnie i to jest w ogóle, po co takie coś robić? Dobra, Adam, wiesz co? Ja miałam z nimi gdzieś dzisiaj iść, ale chyba nie będzie tak. Bo po prostu, no, pada śnieg i w ogóle jest kiepsko i w ogóle jest zimno i w ogóle to może weź gazetę, przynieść do domu czy cokolwiek. Może, wiesz co, nie wiem, rozwiąż krzyżówkę. <clears throat> Więc, no właśnie, tu są schody jakieś tam, wiecie, no tak bez sensu trochę dla mnie. Znaczy fajnie, że jest garaż pod domem, ale no to jednak są dwa piętra, no takie nie jest to do końca dla mnie wygodne. Więc zrobiłam dom, czy blok wygodny dla siebie, no ale jak widzicie, jeden się skiepścił, a drugi, no cóż. Może tym blokiem coś jeszcze pokombinuję, bo on jest tu w jaskini po krzyku. A tamten drugi dom jest na razie w Dolinie Niezbędnej. I coś tam kombinuję. Także nie próżnowałam, coś tam w Simsy grałam, chociaż też nie miałam za bardzo czasu, siły i ochoty. Tydzień temu w piątek właśnie zaczynam chorować. Zaczęło mnie bardzo boleć gardło. O, pięknie będzie wbijał punkcik. Bardzo boleć gardło i po prostu...
So snark.
Ah, Granatat.
O, super, się bawią. Muszę też...
Haranamatu Latu.
Boże, zimno jest.
Oh,
No, super, no spoko, no spoko. To są Simsy. Siedźmy pod drabinką. Za to sprawia, że punkt bardzo ładnie. Logiki.
Lelishno.
Słuchajcie, no i... A ile ona tam została jej tej... O Boże, no nie ma tej kreatywności prawie wcale. Nie wierzę. Gdzie mamy telefon? Tu mamy telefon. Także, wiecie. Fajnie, fajnie, ale nie do końca. Naprawdę, tam będzie się uniósł. Spadaj po ten telefon, ja potem wezmę. Fajnie, fajnie, nie do końca. Nie wiem, ile by kosztowały mieszkania. Dobra, ma jeszcze godzinę do odjazdu samochodu, no niestety. Nie może.
Paradash. Gomana.
Ale ja zadzwonię do Sima w sumie nim, żeby trochę przyjaźń sobie podciągnąć. <clears throat> Kogo by to pogadać? Z kim by to pogadać? Przyjaciele. Jakiś tutaj jest. Aha, nie mam go w pracy w domu. To spróbujmy jeszcze raz. No i właśnie nie wiem, co zrobić, tak? Bo z jednej strony chciałabym, nie chcę mieszkać w takim zwykłym domku, bo to jest po prostu, wydaje mi się to po prostu nudne, tak? Jesteśmy tam sami, ja tam w tych Simsach dwójkach zawsze się w tym domu zamykam, jakoś nigdy nie... Aha, to ja nie mam więcej przyjaciół? Hej! Chciałam pogadać!
Kogo by to mieć za przyjaciela? Może jego. Nie no, chcę rozmawiać. <clears throat> Tak się zamykam w tym domu, nigdzie nie wychodzę i potem po prostu się zamkniemy, zakisimy w tym domu i wcale nie będzie dobrze. Ja po prostu chciałabym, o, zabrakuje jej troszeczkę. Zaraz nie awans, tylko potrzebuję tej kreatywności. Szkoda. Po prostu chciałabym, żeby mieszkali sobie z kimś, sąsiadów mieli, z tymi sąsiadami sobie fajnie żyli, nie wiem, zaprosili i tak dalej, dalej. Byłoby superowo, tak? Nie oszukujmy się, byłoby superowo. No ale cena jest taka, że no nie są w stanie ani sobie coś oszczędzić, ani gdzieś na wakacje im uzbierać, gdzieś wyjechać. No nie ma po prostu możliwości, bo tyle nie zarabią w tydzień. To nie są, kurczę, maksymalne poziomy, wiecie, tych tutaj pięknych, ładnych, no karier, tak? No więc jakby tutaj, no jest problem. No albo będziemy kodzić i będziemy w takim domku właśnie mieszkać, w takim bliźniaku. A co więcej, dałam jeszcze, żeby nie uprzedzić pytania, dałam baterię na dach, żeby nie było. Baterie oczywiście są. Dobra, nie wbijesz tego w godzinę, więc spadaj do pracy. Baterie na dachu są, ale wiele nie dają, niestety. <clears throat> Boże, jak ono wygląda. Boże, jak ono wygląda! Różowa lala. Dobra, co on może porobić? Nie wiem, co on może porobić. On coś będzie jadł? Nie wiem, co będzie jadł. Także no tutaj jest ten problem. Szkoda. Bo myślałam, że może jednak damy radę ogarnąć, ale nie damy rady ogarnąć. No tak, nasz pies szuka pocieszenia u kogoś innego. Wesołek bokser. No oczywiście boksery są takie wesołe, że wszyscy, wszyscy, wszyscy są super świetni. Aha, po to, że to zrobi dla Magdy? Jedz co. Pies, co robisz? Śpisz, pieseczku, śpij, misiaczku. Myślałam, że coś tam marzę, kombinuję też, bo wróciliśmy ze spacerku, jest zimno, jest mroźno, jest zimowo przede wszystkim, pada śnieg i oczywiście go zaczęło nosić i rozwalił swoją zabawkę i w ogóle taki szczęśliwy, że tę zabawkę rozwalił, także wiecie, taki typowy bokser. Aha, zjadłeś już? Dobrze. Więc tak, co o tym sądzicie? Gdzie my chcemy mieszkać? Czy chcemy mieszkać dalej w tym mieszkaniu? Czy w tym domu mimo wszystko i po prostu będziemy kodzić, niestety? Czy po prostu będziemy Coś ogarniemy na zasadzie, nie wiem, no tutaj nie musisz brać prysznica. Coś ogarniemy na zasadzie innego domu, czy może ten blok jednak, bo ten blok jest fajny, tam jest w ogóle bardzo dużo mieszkań, tam są trzy albo dwie klatki, nie pamiętam nawet już. Po chyba 10 mieszkań, także tam by się po prostu dużo działo. Bardzo, bardzo bym chciała tam mieszkać. Co ja chciałam? Nieruchomości nie. Może porozmawiasz sobie z kimś tam. Ze Zbyszkiem. Potem z Aliną pogadasz. Z Aliną. Alina, pozdrawiam cię. Ten blok jest właśnie fajny, bo on jest naprawdę taki no dosyć spory. Tam są garaże wbudowane. Nie wiem, może coś ja zrobiłam złego. DJ loguje się. Nie wiem właśnie. Zobaczę jeszcze. Jeszcze go tam spróbuję coś ogarnąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <coughs> No ale w tym bloku działoby się bardzo, bardzo dużo. Bo zobaczcie, tyle rodzin to jest, wiecie, ogrom po prostu, ogrom. Nie wiem, ile by mieszkanie tam kosztowało. W sumie nie wiem, ile Izy mieszkania kosztowały. Iza też mówiła, że postawiła, może z Grzegorzem pogadajmy, postawiła tam baterie słoneczne, ale jakoś nie bardzo to dawało jakiś, wiecie, to się a no niestety trzeba fitnessu trochę pouprawiać. Jakiś rezultat dawało. No trudno. No, z tym fitnessem trzeba coś będzie pomyśleć. Boże, ta babcia ciągle sprząta. Przy takim bloku dopiero miałaby sprzątania. No, także może podpowiedzcie mi, co wy na ten temat sądzicie, gdzie my chcemy mieszkać, gdzie tą rodzinę wiecie, ulokować. No to zobaczymy, nie? No co tam da się zrobić z tym, no nie wiem. Dobra, co my tu możemy jeszcze porobić? Szukaj współlokatorów, nie. No może udzielimy konsultacji. Skoro Magda pracuje w niedzielę, to ja też mogę. Trochę oszczędności mają, chociaż jutro jest poniedziałek, będą płacić rachunek. Ale wiecie, why not?
Why not?
<laughs> Ale wiecie, no to zawsze się oszczędności przydadzą.
Nivash.
Przepraszam najmocniej. Okej, jestem. W międzyczasie pogadałam. W międzyczasie przygotowałam sobie oczywiście, bo ja tutaj miałam herbatkę i herbatka jest o smaku owoców leśnych, ale mam też witaminki. Jedna i druga i będziemy teraz szeleszczeć. Siups. Boże, to się zaśmiewa.
Witaminki musujące są dobre. Ło, bo mi ze szklanki wyjdzie zaraz.
Bueno.
Why not? Dobra, co pieseł będzie robił? Pieseł pogryź kosteczkę. No ale pachną te witaminki. Lubię je bardzo w sumie. Takie na wzmocnienie, wiecie, wszystko się burzuje i jest takie super. Dobra. Jak tam naszemu piesełkowi z pęcherzem? No jeszcze trochę mu zostało. W sumie jeszcze trochę poczekamy sobie, aż on tam... No. Czemu ja żadnej kasy nie dostaję? Hej! Kasy powinna dostać jakąś. O, dziękuję. Co tu się dzieje ciekawskiego? Gadają, gadają, gadają. W takim bloku byłoby fajnie, chociaż nie wiem, czy by nie właśnie troszkę nie legowało, tak? Nie oszukujmy się, no bo jednak dużo rodzin. Nie, tam było chyba 12 rodzin. Nie było tak dużo tych klatek. Zaraz zresztą tam nie wejdziemy do samego bloku, bo nas wyrzuci z gry. Ale no. Mieszajmy, mieszajmy, bo już przestało wychodzić ze szklanki. Pies się przestał bawić, to ty też przestań grać w komputer, znaczy bawić się komputerem i wyprowadź go na spacer. Tutaj na pewno sobie uzbieramy mieszkanie. Ja nie wierzę po prostu. Pies ty trollu! Świnio jedna, no już bym zakopał to, rozumiecie? W dywanie. Nie, ty tak czy inaczej pójdziesz na spacer. Bo jesteś świnią po prostu, bokser.
Pika, Pika Vito, Glurp. Oh, Lebushi.
Tutaj są w stanie uzbierać sobie na wakacje, czy nawet na domek w górach, który oczywiście mi się marzy. No to siup za zdrowie. O, ciepłe witaminki. Oni mają tu wiecznie drzwi otwarte. Ja nie wiem, czy to się zbagowało coś, czy... Ja nie wiem.
What a pane.
Okej. Naprawdę, Adasiu? Naprawdę? Wow, ale przycięło. No to ładnie, że się zakochałeś w tej pani. Bardzo ładnie. Super. O, kłócą się. Ale tak się kłócą, że się po ścianie rzucają, zobaczcie. Rzucaj ją o ścianę, rzucaj! Głową, głową ją! Krzesłem! Krzesłem ją! Go. Dajesz!
O kurczę. Ci państwo się kłócą. Dobra, przyszedł. My musimy coś z tym zrobić tutaj. Możemy tutaj coś ogarnąć, typu tłucz w ścianę albo coś, ale nie wiem. Czy nie lepiej będzie po prostu pójść powiedzieć kurde blade, to, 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 to. Dobra, chlajcie się, co mnie tam. Ja będę typowym Polaczkiem. Wy się chlajcie, ja nic nie będę reagować. Pozabijajcie tam nawet, nieważne. Nie. Dobra. Weź prysznic. Mógłbyś jakąś kolację przygotować, nie wiem, posprzątać te tutaj siuśki. No Magda w sumie głodna jakoś nie jest. Pies idzie spać, bardzo dobrze, świniaku. Magda z nim rano wyjdzie. Dalej się kłócą. Chlają się jeszcze. Dobra, to będzie dobry seks na wiecie, rozładowanie emocji. O, przyszła Magda. No i bardzo ładnie. <coughs> Madziu, moja droga. Więc ty tutaj się ogarniesz. Więc chodź tutaj się ogarnąć. Skorzystaj, wyczyść, umyj ręce, umyj zęby. Nie, nie będziemy mieć zębów. A co? Właśnie. Faktycznie, no mówiliście mi, że to jest prysznic, że tutaj też jest prysznic. Mi chodziło bardziej o to, że jak będą się ogarnąć wszyscy na górze, jak będę chciała psa wykąpać jednocześnie, to jeden pójdzie tu z tym psem, a drugi pójdzie tu bez psa, tak? Wiecie, o co chodzi. Ale <coughs> coś z tym może pomyślę. Zobaczę jeszcze. O Jezu, jakże się zmęczył. Dobra, może weźmy sobie tutaj czytaj. Nie, chcę oddać na makulaturę. Magda. Dobra. Trochę się przyspieszymy. Dobra, to Madam i fitness, dobra. On się odpręży. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby on się odprężał. Może on sobie po prostu usiądzie. Nie wiem, czy oni będą chcieli coś ze sobą ten tego, bo wiecie, on jest zmęczony. Byłoby fajnie.
Takie szmery w ścianie tutaj są, <laughs> szmery w ścianie. Już nie ma, ale były. One często, jak jest dziecko na przykład i mamy sąsiadów za ścianą, gdzie dziecko śpi, to to dziecko się budzi, czy tam ktoś tam się budzi, ktoś śpi w tym pokoju. Także no jest kiepsko z tym akurat, no ale tutaj akurat na dole to nie mogą sobie chlać się. Ja i tak nic nie będę słyszeć. Dobra, witaminki wypite. Dobra, ta końcówka jest najgorsza. Popijemy herbatką z owoców leśnych i nie wiem, co było gorsze, czy końcówka tego, czy popicie herbatką z owoców leśnych. Ugh. Nie lubię chorować. Znaczy, kto lubi? Znaczy, są ludzie, którzy lubią faktycznie, no ale dobra. Nie będziemy się starać o dziecko, będziemy się barabarować.
Fintala tus.
No tak, pogadajmy o grach na dzień dobry, na dobry seks, na początek.
Guikala tumfangene. Kiofifio.
No. I tym miłym akcentem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dawno nie było Simsów, więc się stęskniliście, mam nadzieję. Dobra. Łapki w górę i trzymajcie się, pa pa.